Sobota rano, początek żebowrania. Przyjechałem, jest godzina w pół do dziewiątej. Wcześniej deszcz padał, jest dlatego tak pochmurnie. Wszędzie mokro, ale mam pierwszą kanię. Dzisiaj zestaw dwóch koszyków na szybkie zbieranie. Zobaczymy, czy się uda. I zaczynamy. Pierwsza już jest. Idziemy zobaczyć, czy będą kolejne i czy będą opieńki, bo bardzo bym chciał pozbierać opieniek szczególnie tych grubych. Tu ostatnio tabuny ludzi przeszły, także tych kań może być mało. Zobaczymy, co się będzie działo. Widziałem naprawdę tu sporo osób, dlatego się nie zatrzymywałem, tylko jechałem. Dalej o, jest kolejna kania, kolejna kania Już wam pokazuję Patrzcie tu jest kania To są te z tych takich krótko Krótkotrzonowych, grubych Jest kania, tu są dwie następne Tu ktoś ściął O tam zobaczcie Te są słabe, także ich nie biorę. Są już miękkie. Tu ktoś ściął, to zostawimy. Tu widzę ładną. Powinna być świeża. Opa! Jest kolejna ładna. Tu widzę dwie kolejne. O, i tam jest jeszcze jedna. to postawię tu koszyki. Tu widzę. Ładnie wyglądającą. Opa. Ułamała się. Nie trzeba ciąć. Mam katar. Także nie dziwcie się, że dzisiaj będę dyszał. Ale czasami tak bywa, że się człowiek udziemi. coś mi ta kania nie pasuje zobaczcie tu jest robaczek i po wykrojeniu takiego kawałeczka już wystarczy kanie są przeważnie tylko w trzonie robaczywe jak są młode tu jest kolejna kania ta już jest starsza i zobaczcie już jest robaczywa dobra Uderzam dalej. Tu jest mała, tu nie biorę. Tu są ładne. Już się sprawdzamy. Twardziusieńkie. Kanie. Tu jest druga. Opa. Dobra, mamy. Tu jest kolejna, ale. Nie wiem czy się będzie nadawała oj. Rozpięło mi się. Już poprawiam. Tu są małe kanie. To te zostawiam. Nie ruszam ich. Tu jest nacięte, ale obok zostawiona młoda kania. Także tą biorę. Tylko staram się te grubsze nie wybierać, nie brać tych chudych. Tu nic nie widzę, jest kolejna. Zobaczcie, jaka ładna Jak jechałem, to jeszcze kropało. Kapału delikatnie i wziąłem bluzę. Troszeczkę ona będzie przeszkadzała przy nagrywaniu. Muszę uważać, żeby wam nie zasłaniało. I zobaczcie. Kolejna kania. Opa. Tu gdzieś widziałem następną. O, tutaj znowu rozpięła się kamerka. Ale to za chwilkę wam pokażę. O, dobra, już ją muszę zapiąć. Bo już jest znowu skaczący obraz. Przepraszam Was za to. Tu jest kolejna kania, ale takiej nie biorę. Idę dalej w poszukiwaniu ładniejszych i już widzę patrzcie cztery kaniusie a nawet pięć, ale chyba tylko cztery wezmę No tu jest malutka kania od razu tu są też dwie bo tam jest malutka tu jest ładna Dobra, mam ten koszyk teraz w ręką. Dopakujemy w ten. Tu są dwie małe kanie. Tu jest kolejna kania. O, ta jest trochę robaczywa. I znowu ten sam trik. Cyk i Kaniusia zdrowa. Zobaczymy z tej strony. Tu troszeczkę bardziej. O, tu już jest. Nie. Jeszcze jest dziurko. Nie. Tej nie będziemy brać. Dobra, tu są trzy kolejne. Ale weźmiemy tylko dwie. Pierwsza, zdrowa, dobra, tego korzonka, coś mi on się nie podoba, dlatego wywalimy, zdrowy Teńka, dobra, poszukiwania następnych, o już widzę piękne kanie tam na końcu, zaraz do nich dojdę, rozglądam się tutaj, czy nie ma po prawej stronie, o tu, ale nic nie widzę, dobra, a nie, już widzę tu blisko kanie, to nawet się nie wyłączam, patrzcie, odstawiam koszyki i tu są te ciemne kanie, ale nie, ta jest miękka, nie, tych nie biorę, nie pasują mi za miękkie są, tu są małe nie zbieram. Tam widzę więcej. Tu też małe. Zostawiamy. Tu jest taka zobaczcie kula. Też jej nie biorę. Bo jest dużo ładnych. Aż na to. Tu będziemy wybierać tylko takie już fajniejsze, nie wszystkie. A no, tu są kolejne. Tak, nie biorę jej. Tu jest kolejna. Też już jakaś podejrzana. No tak, Robaczywa. Te kulki wszystkie zostawiam. Rozglądam się tu za większymi, ale tu nie ma. Bardzo dobrze. Nie, dobra, zostawiamy te. Tylko już takich rozwiniętych bo jak już tu rozglądam się i widzę ich sporo to nie ma co brać takich słabych i małych niech one spokojnie dorosną tu będą duże wtedy się po nie przyjedzie o, widzicie tu kolejne zostawiam Tutaj zobaczyli ile ich jest, ale nie chcę, taką już weźmiemy, tej większość zostawię. Wezmę taką. Nie, te zostawię. Nie biorę ich. Za małe są. Tu jakie piękne kule. Patrzcie. Tam. Raz, dwa, trzy, cztery kule. Tu kolejna. Tu też. Ale są też większe. To poprzebieramy. Tu wezmę taką. Jedną. Tu jest druga. Jest trzecia. Tu widzę czwartą. Idę, o ta robaczywa. Tak jest. Zobaczymy czy poszły dalej. Czy nie. Zdrowy tękie. Patrzcie. I z drugą stronę. Zdrowy teńkie. Tu są kolejne większe. To trzeba je pozbierać. Widzę kolejne, ale chyba z tych wezmę tylko tą jedną. Nie, widzę dwie kolejne chętne do zabrania, te zostawię. O, tutaj są dwie. Dobra, robię chwilową przerwę z nagrywaniem, przejdę się dalej, poszukam takich super dużych kań, tu już tych małych nie chcę. Kończóweczka grzybobrania, zobaczcie tyle już mam, a tu jeszcze tyle pięknych kań rośnie, część z nich pozbieram, resztę zostawiam, nie ma co, będzie... Jeszcze myślę około 15-20 do zabrania Tak żeby zapełnić te koszyki I uciekam stąd Tu wszędzie są kanie Także szybciutki wypad Pół godzinki Dzisiaj w lesie Pozbierane Dwa kosze I zobaczcie jakie Piękne kanie będę musiał zostawiać bo już nie mam gdzie ich zmieścić no te jeszcze wezmę bo są tenkie tylko delikatnie żeby nie połamać choineczek trzeba się bardzo tutaj rozglądać żeby na żadną nie stanąć O, ta fatalna nie bierzemy weźmiemy tą jeszcze tutaj te trzy i już się kieruję do samochodu. Po drodze, jak jeszcze coś będzie ładnego, to zbiorę. A tak, to jest koniec. Także pozdrawiam serdecznie tym miłym widokiem. Tylu Kań, trzymajcie się i do następnego. Już kieruję się do wyjścia, tam gdzie ten wysoki las jest. Samochód, i zobaczcie, ile ich tu jeszcze jest. To wszystko są kanie. Szok. Zbieram kilka. O taką weźmiemy. Zastanawiam się, czy wziąć tą gwiaździstą. Chyba ją wezmę. Bo ona mi się bardzo podoba. Ale ona już jest stara. Nie, jej nie bierzemy. Tu nic nie biorę. Wszystkie te maluchy zostawiam. Dopiero wezmę tą, a tu są zajączki, taka jedna, I jeszcze tam kawałek dalej, jest taka ładna, już rozwinięta, to ją jeszcze też weźmiemy. Tą drugą za nią zostawimy, o tamtą, tamtą zostawimy, a tą weźmiemy. Oto kolejny maluszek, tam rośnie, też go zostawiamy, spacerujemy. Patrzcie, tędy wchodziłem do lasu, i nic nie widziałem, a teraz wracam, zaczął padać deszczyk i zabłyszczał mi się takie coś pięknego, taki borowiczek. Na sam koniec grzybobrania. W związku z tym, że ja tutaj te borowiki często znajdowałem, ale w sezonie letnim, to na chwilkę postawię koszyki i zobaczę, czy tu coś jest. Jak coś będzie, to się włączę. Zakończenie grzybobrania. Tak się skończyło. Jarek też wraca. Jedziemy do domu. Także trzymajcie się cieplutko jeszcze raz i do następnego filmu. Pozdrowienia.